Mamma mia! Perfecto! Ciao, ciao! Dzisiaj nauczymy się robić risotto ze szparagami. Oglądaj dalej. Ta, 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 ta. O, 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 o. O, jesteś! Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał koniecznie. Dziś czas na risotto ze szparagami. Naprawdę risotto ze szparagami są różnych przepisów. Ja chciałem Ci dzisiaj pokazać bardzo ciekawy przepis. Dlatego, że risotto wiadomo się robi z ryżem okrągłym, który jest arborio najczęściej. To jest ryż, który zawiera dosyć dużo skrobi. Musimy go podsmażać, żeby po prostu się robił w kolorze troszeczkę jak masą perłową, bo wtedy się pozbywamy z niego właśnie, pozbywamy się krokmal, skrobia i potrzebujemy wywar. Ja mam tutaj wywar warzywny zrobiony, ale stuninguję go na od razu szparagowy. Ja mam tutaj młode szparagi, w związku z tym obcinam tylko główkę, a to będę gotował w bujonie, to znaczy same właśnie ogonki i następnie pomiksuję mojego bujonu właśnie z ugotowanej szparagi i będę miał taki wywar warzywny, szparagowy, który będzie miał bardzo intensywny kolor. W związku z tym pokroję go w drobnej talarki i dodaję to od razu do wywaru. I gotuję teraz wszystkie szparagi w środku wywar. Jak już będą miękkawe, zmiksuję całość i będę mógł zacząć właśnie zrobić risotto. Pamiętaj o tym, żeby nie przykrywać właśnie wywarów w trakcie gotowania właśnie razem ze szparagami, bo wtedy chlorofile, który zawiera właśnie szparagi, może postać taki niepiękny zielonkawy, tylko może być szary, bury i nieładny. W związku z tym teraz przygotuję kolejne składniki, które będziemy używać za chwilę. Jedną cebulę pokrojone w kosteczkę. Malutka cebulka. Ok, to powinno być już dobre. Wystarczy tylko teraz brać kawałek właśnie szparagi. Jest miękkie. Czyli miksujemy teraz. Ok, wszystko jest dobrze pomiksowane. Po miksowaniu obowiązkowo trzeba zrobić jedno gotowanie, żeby wszystko dobrze się łączyło ze sobą. Ok, gotuje się. Mogę to obstawiać na razie z boku. Op, piękne. I czas teraz, żebyśmy się nauczyli przygotować risotto prawidłowego. Czyli garnuszek, rondla. Do rondla dodajemy oliwę lub olej do smażenia. Op. Do rozgrzanego tłuszczu dodaję cebulę pokrojone w kosteczkę i smażę jakieś minutę. Ok, czas teraz dodawać ryżu do środka, ryż do risotto i będziemy smażyć ryż, aż Będzie się robił taki troszeczkę przezroczysty. Jest to bardzo ważną czynnością, jeśli robisz risotto, dlatego że jeśli tego nie robisz, nie smażysz go, to po prostu nie pozbywasz się z jego skrobi i wtedy może być to sklejone ze sobą. Ryż wtedy będzie źle ugotowany, on będzie rozpadający, a w środku z kolei będzie odrobinę jeszcze twardy. Na początku dodałem sporo tłuszczu, wcześniej niż jak dodałem cebulę, dlatego że widziałem, że będę smażył do środka ryż. No i jeśli popatrzymy bliżej, widzimy, że są ziarenka ryżu, które są białe i są, które mają taką kolor troszeczkę jak masło perłową. Teraz będziemy robić pierwsze moczenie naszego risotto. Dlatego, że dużo przepisów są po prostu błędne, dlatego, że mówią dodaj cały bulion na raz i ugotuj całość. To jest największy błąd, co można zrobić, jeśli chcesz się nauczyć robić al dente, musisz to robić stopniowo. I pierwsze namoczenie to będzie białe wino. Białe wino dodaje smak w środku nasze risotto, ale on też powoduje, że po prostu ryż wtedy dłużej się gotuje. Mieszamy całość, możemy delikatnie przerzucić i możemy dodawać teraz nasz wywar warzywny szparagowy. Zobacz, jaki piękny krit jest właśnie ugotować szparagi, dlatego że nasz wywar ma piękny zielonkawy kolor, wtedy nasz risotto będzie piękny miał kolor też. I teraz widzisz, możemy delikatnie obniżyć ogień i dopóki, że po prostu mamy jeszcze płynu, to nie dodajemy więcej bujonu. I tak stopniowo to zrobimy. W międzyczasie co ja zrobię? Ja będę prażył właśnie orzeszki pini. Uwielbiam orzeszki pini do risotto ze szparagami. Prażymy teraz orzeszki pini na zimnej patelni, bez żadnego tłuszczu zaczynamy zawsze. Tutaj już nie mam żadnego płynu, ale wiem, że ryż jeszcze jest twardy. Robię kolejne dwie chochle, dodaję. Jedna i dwa. I znowu stopniowo ryż ma pompować naszego wywaru warzywny szparagowy. Jeśli dodasz cały bulion naraz i ugotujesz, to wtedy ryż może być rozgotowany, albo po prostu będziesz miał płynne risotto. Zdecydowanie lepiej jest to robić właśnie stopniowo, tak jak pokazuję Ci dzisiaj. I teraz polecam Ci, ja wiem, że on jest twardy, ale powinnaś spróbować ten ryż, żeby zobaczyć, jak on jest twardy. Bo to jest znacznik, który będzie po prostu powodowało, że będziesz widział, ile jeszcze dodasz bujonu do środka. Próbuję. Jest twarde. I znowu dodajemy dwie chochle. Hop. Teraz w środku tej patelni dodajemy oliwa i na oliwie smażymy nasze główki. Ok, już się zbliżamy teraz do al dente, czyli to znaczy, że teraz powinniśmy uzyskać taką konsystencję odrobinę twardawy. Jesteśmy bardzo, bardzo blisko. W związku z tym dodaję teraz Jedna chochelka. Widzisz, mimo że ja przewidziałem około litr 200 bujonu na 300 gram ryżu, mi zostało zdecydowane jeszcze bujonu. I teraz tak, to jest w porządku. Ja już poczułem, że jest to solone. Nie dodam więcej soli. Idealne al dente. Dodam z kolei świeży, mielony pieprz. Na szparagi to samo. Troszeczkę soli na szparaga. Żeby on miał jeszcze ładniejszą konsystencję, biorę zimnego masła z lodówki, robię kosteczkę i dodaję do środka masło. Dodając masła do risotto i mieszając dosyć energetycznie, jak masło jest zimne z lodówki, powodujemy emulsję. Od tego momentu po prostu nasz risotto jest bardziej taki kremowy. Jest bardziej gęsty, fajną ma konsystencję. Nie dodałem żadnej śmietany do środka. Czas na parmezanu albo pecorino romano, albo inny dojrzały ser. Bezpośrednio w środku jeszcze gorącego risotto. Mieszamy i to zagęści naszego risotto. I też, no wiadomo, że parmezan jest ser, który jest słony. W związku z tym on też doda nam troszeczkę słoności w środku risotto. Mieszam ponownie i zobacz, jaki piękny jest kremowy, idealny. Ryż jest idealny al dente, ale potrzebny troszeczkę pieprzu jeszcze. No i czas wydawać. Czyli najpierw naszego ryżu, następnie wbijamy nasze malutkie główki szparagi i na koniec jeszcze nasze orzeszki pini. I do dekoracji, do smaku troszeczkę natki pietruszki. O, coś takiego. Na koniec jeszcze troszeczkę parmezanu z góry. No i voilà! Najlepszą część teraz dla mnie. Główki szparagi idealne, też takie al dente. Ryż al dente. Czujemy kwaśność od naszego wina. Czujemy dosyć intensywny smak szparagi dzięki główce szparagi. No i mamy tą chrupkość właśnie jeszcze od naszej orzeszki pini. Jest to naprawdę mega prosty przepis. Może wyglądać skomplikowane, jeśli nigdy nie zrobiłeś risotto, ale to jest naprawdę proste do zrobienia. Pamiętaj tylko o tym, żebyś kupił ryż do risotto. To jest bardzo istotne i dobrze podsmaż go, żeby pozbywać się właśnie z jego skrobi. Napisz mi przy okazji na dole w komentarzu, jakie przepisy mam ugotować następny raz dla Ciebie. Tymczasem życzę Wam bon appétit, dużo zdrówka. Ciao, ciao, do zobaczenia. Pa.